Prawie każdy starożytny tekst mówi o tym, jak Wielki Potop zniszczył wszystko, co było na Ziemi. Pomimo tego nauka zawsze obalała twierdzenia, że przed tym wydarzeniem istniały jakiekolwiek cywilizacje. Wszystko zmieniło się w chwili, gdy odnaleziono zaginione miasto, a przerażające tajemnice zaczęły wypływać na powierzchnię. Dziś przedstawimy prawdę o tym zaginionym mieście i o tym, jak jego odkrycie zmienia historię. R.D. Bangeri, oficer Archaeological Survey of India, był jednym z pierwszych, którzy odwiedzili Mohenjo-Daro w 1919 roku. Początkowo zidentyfikował coś, co uważał za stupę buddyjską datowaną na 150 do 500 roku naszej ery. Dopiero gdy znalazł skrobak krzemienny, Bangeri przekonał się o starożytności pochodzenia tego miejsca. Odkrycie to skłoniło do prowadzenia wykopalisk na większą skalę. W latach 30. XX wieku prowadzone były kolejne prace pod kierunkiem Marshalla D.K. Dikshitara i Ernesta McKaya, a w 1945 roku Mortimer Wheeler i Ahmad Hassan Dani przeprowadzili dodatkowe badania. Kolejne duże wykopaliska miały miejsce w 1964 i 1965 roku pod kierownictwem George'a F. Delisa, ale nie wszystko poszło zgodnie z planem. Ze względu na uszkodzenia odsłoniętych struktur przez warunki atmosferyczne, wykopaliska w Mohenjo-Daro zostały zakazane, gdyż każda próba odkopania konstrukcji zakończyłaby się jej zniszczeniem. Projekty, na które wydano zezwolenie od tamtego czasu, ograniczały się do wykopalisk ratowniczych, badań powierzchniowych i działań konserwatorskich w celu ochrony szczątków. W latach 80. niemieckie i włoskie grupy badawcze kierowane przez Michaela Jansena i Maurizio Tosiego stosowały mniej inwazyjne techniki archeologiczne, aby zebrać dodatkowe informacje. Były to między innymi badania powierzchni i lokalne sondy. Przez kolejne dziesięciolecia Mohenjo-Daro pozostawało nietknięte, a archeolodzy mogli badać tylko to, co już znaleziono. Jest to jedna z najtrudniejszych rzeczy do zrobienia w społeczności naukowej. Jednak wraz z postępem technologicznym powrót do tego niezwykłego miejsca stał się możliwy.
W 2015 roku przeprowadzono wiercenie na sucho, które ujawniło, że miasto rozciąga się poza obszar wykopalisk. Wszystkie badania znacząco przyczyniły się do naszego zrozumienia cywilizacji Doliny Indusu i jej ośrodków miejskich, rzucając światło na strukturę miasta, kulturę i znaczenie historyczne. Mohenjo-Daro to niezwykłe, starożytne miasto, które odzwierciedla skrupulatne planowanie urbanistyczne. Jego układ był metodycznie zorganizowany, gdyż zawierał ułożone w siatkę prostoliniowe budynki. Dominującymi materiałami budowlanymi były wypalane i zaprawiane cegły, choć zdarzały się przypadki konstrukcji, które składały się z suszonych na słońcu kamieni mułowych i elementów drewna. Szacunki historyczne sugerują, że miasto w szczytowym momencie liczyło prawdopodobnie 40 tysięcy mieszkańców i miało powierzchnię około 300 hektarów. Sama wielkość tego miejsca wraz z zapewnionymi udogodnieniami publicznymi mówi wiele o jego zaawansowanej organizacji społecznej. Mohenjo-Daro zostało podzielone na dwie główne strefy: cytadelę i dolne miasto. Cytadela, oznaczona 12-metrowym kopcem z cegły mułowej, była domem dla znaczących struktur komunalnych. Do jego imponujących elementów należały łaźnie publiczne, duży kompleks mieszkalny przeznaczony dla 5000 osób oraz dwie rozległe sale zgromadzeń. W samym sercu miasta znajdowało się tętniące życiem targowisko skupione wokół centralnej studni. Pojedyncze gospodarstwa domowe pozyskiwały wodę z mniejszych ujęć, natomiast do zarządzania ściekami wybudowano skomplikowany system zakrytych odpływów. Niektóre budowle miały nawet dwie kondygnacje, podkreślając różnorodność architektoniczną i złożoność Mohenjo-Daro. Jedna znacząca budowla, początkowo zidentyfikowana przez Sir Mortimera Wheelera w 1950 roku jako Wielki Spichlerz, została uznana za kolosalny magazyn zboża. Mężczyzna twierdził, że wozy transportowały zboże z okolicznych terenów wiejskich bezpośrednio do tych przechowalni. W pobliżu budowli znajduje się wielka łaźnia. Ten rozległy kompleks składa się z kolumnowego dziedzińca prowadzącego do ceglanego basenu, który mierzył imponujące 12 metrów długości, 7 metrów szerokości i ponad 2 metry głębokości.
Inne ważne budynki w Mohendżo-Daro to sala kolumnowa, uważana za miejsce zgromadzeń, oraz sala kolegium, czyli kompleks składający się z 78 pomieszczeń, które prawdopodobnie służyły jako rezydencje dla księży. Unikalny projekt Mohendżo-Daro opierał się na środkach obronnych, takich jak wieże strażnicze umieszczone na zachód od głównej osady i fortyfikacje obronne znajdujące się w obszarze południowym. Bogactwo artefaktów znalezionych w Mohendżo-Daro daje nam wgląd w różnorodne umiejętności i kunszt jego starożytnych mieszkańców. Wśród tych odkryć znalazły się misternie wykonane figury, narzędzia z miedzi i kamienia, rzeźbione pieczęcie, wagi z odważnikami oraz szereg wykwintnej biżuterii ze złota i jaspisu. W mieście znajdowały się duże platformy, które zdaniem niektórych badaczy służyły jako ochrona przed żłobieniem wody, a nie przed ludźmi. Sir Mortimer Wheeler zaproponował teorię sugerującą, że miasto mogło być wielokrotnie zalewane, co prowadziło do kolejnych rekonstrukcji budynków. Ten cykliczny wzorzec powodzi i odbudowy był ważnym czynnikiem w historii miasta. Dzięki temu można zobaczyć różne rodzaje praktyk budowlanych, gdyż niektóre z oryginalnych konstrukcji wyglądają zupełnie inaczej niż te nowsze. Początkowo uważano, że ostateczna katastrofalna powódź błotna, która zatopiła miasto, doprowadziła do jego opustoszenia. Ten punkt widzenia zmienił się, gdy Gregory Possehl przedstawił alternatywną teorię sugerującą inną sekwencję wydarzeń. Zgodnie z jego twierdzeniem, upadek miasta nie był spowodowany wyłącznie potężnym zalaniem błotnym. Zasugerował, że do upadku tego miejsca przyczyniła się nadmierna eksploatacja i ekspansja terenu w połączeniu z ciągłymi powodziami i wyczerpaniem zasobów naturalnych dla rolnictwa, pastwisk i materiałów budowlanych. Teoria ta proponowała bardziej stopniowy i trwały wpływ na miasto, prowadzący do jego ostatecznego opuszczenia, a nie pojedyncze katastrofalne wydarzenie. Czy ludzie, którzy zbudowali tę ogromną metropolię, mogli po prostu zniknąć? Niektórzy badacze uważają również, że pewną rolę mogły odegrać kwestie wewnętrzne, czyli niepokoje społeczne, konflikty lub wyzwania gospodarcze.
Inna perspektywa jest taka, że czynniki zewnętrzne, takie jak inwazje lub zmiany w strukturze handlu, mogłyby doprowadzić do upadku miasta. Kolejną teorią jest ta, że Mohenjo-Daro zostało przeklęte i chociaż mieszkający tam ludzie w pewnym momencie dobrze prosperowali, zostali zmuszeni do opuszczenia tego miejsca i nie mogli już wrócić. W które z wyjaśnień wierzysz? Daj znać w komentarzu poniżej, a jeśli podobał Ci się odcinek, zasubskrybuj kanał po więcej takich ciekawostek. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!